Cześć kochani, witam Was w moim drugim filmie, w drugiej części naszego cyklu Co zamówić, żeby stworzyć swój wymarzony, idealny pakiet. Dzisiejszym naszym tematem są pędzle, dlatego zapraszam Was do dalszej części filmu. Mogę dzisiaj Wam zagwarantować, że przy moim filmie nie zjecie całego obiadu albo nie zjecie całej kolacji. Możecie sobie wypić szybko herbatkę, bo ten film nie będzie za długi, dlatego że tych pędzli jest niedużo. Tak jak wcześniej wspominałam w farbach, jest to zestaw początkowy. Oczywiście później go będziecie sobie rozbudowywać, dokupywać, dublować pędzle. To na pewno tak się stanie, ale w swoim czasie. A tymczasem chciałabym Wam pokazać, co na początek. Moim pierwszym wyborem, który chciałabym Wam pokazać, jest pędzel płaski. Jest to pędzel płaski 3/4 marki Face Paint Shop. Nie Face Painting, tylko Face Paint. Są dwie bardzo podobne nazwy. Ta nie ma różowej rączki. Face Painting mają różową rączkę, ta marka nie ma różowej rączki, ale moim zdaniem jest tak samo dobra jak ta, o której zaraz będę mówić. Ten pędzel jest super, ułatwi Wam malowanie techniką One Stroke, więc pierwszy, który polecam. Drugim pędzlem, już tym razem z <laughs> różową końcóweczką, jest pędzelek płaski skośny 5/8. Jest to również pędzel do malowania metodą One Stroke, który, uwierzcie mi, dużo łatwiej się manipuluje niż ten, który pokazałam wcześniej. Jeżeli zastanawialibyście się, który kupić najpierw, to ja bym jednak wybrała ten, ale o tym bym nie zapominała, ponieważ mimo wszystko troszeczkę inaczej się nimi maluje i jak na początku bardziej wolałam ten skośny, to teraz bardziej wolę ten płaski. No ale to każdy, wiadomo, znajdzie swój ulubiony wybór. Jest to marka The Face Painting Shop z różową rączką, bardzo łatwo jest go sobie znaleźć. Kolejnym pędzelkiem, który moim zdaniem jest bardzo, bardzo, bardzo takim must have w waszym zestawie, jest pędzel okrągły czwóreczka. On będzie miał czwóreczkę przy swojej nazwie, więc łatwo sobie go znajdziecie. I również, jak widzicie, ma różową końcówkę. Jest to pędzel marki The Face Painting Shop. Aha, jeżeli zastanawiacie się, po co jest ten pędzel, no to jest on do malowania linii, krawędzi, łezek i jakichś takich wykończeń, rozbłysków na przykład.
Kolejnym pędzlem, który mogę naprawdę z czystym sumieniem polecić, jest również marka The Face Painting Shop. Jest to pędzelek Flora. On, widzicie, jest takim troszkę takim płomyczkiem, nie wiem, jest taki bardziej ostro zakończony. Jego rozmiar to szósteczka. Ja go bardzo lubię, ponieważ jest idealny, moim zdaniem jest idealny na twarze dzieci. Jest taki nie za duży. I jest on na przykład do malowania płatków kwiatów metodą Double Dip. I ostatni pędzelek, który chciałabym Wam polecić, jest to pędzelek linearny. Jego nazwa to jest Linear Brush, 0 ma koło nazwy. No i też jest to marka The Face Painting Shop z różową końcóweczką. Najłatwiej go rozpoznać po tym, że ma bardzo długą i cienką końcówkę. Jest on bardzo dobry do malowania takich zawijasów, cienkich, bardzo, bardzo, bardzo cienkich linii, wykończeń i gdzieś tam dodania, poprawienia czegoś. Tak bardzo, bardzo delikatnie i leciutko. I to tyle. Zastanawiacie się, dlaczego tak mało? Uwierzcie mi, mało, ale już tymi wszystkimi pędzlami namalujecie serio praktycznie wszystko. Wiadomo, że później kupicie sobie więcej takich płaskich, więcej okrągłych, żeby ułatwić sobie pracę i na przykład jeden będzie przeznaczony do czarnego, drugi do białego, jeden do tego splita, tamten do tamtego splita. Ale moim zdaniem to jest taki podstawowy zestaw, który naprawdę pozwoli Wam dobrze i jakoś tak bez ograniczeń namalować wzory, nawet te bardziej zaawansowane. Jeżeli uważacie, że zabrakło jakiegoś pędzla, a jest Waszym ulubionym, bardzo chętnie się dowiem i przeczytam o nim w komentarzu. Wszystkie te pędzle, które tutaj wrzuciłam, oczywiście wrzucam do opisu od razu z bezpośrednimi linkami. Te pędzle były również zakupione w Centrum Animatora, więc spokojnie na pewno je znajdziecie. A tymczasem ode mnie to już tyle. Mówiłam, że to będzie na maksa szybki filmik. Mam nadzieję, że wypiliście herbatkę. I widzimy się w trzeciej części w następny czwartek o 20. Ja Was jeszcze raz zapraszam na moje social media, na Facebooka i na Instagrama, a także do subskrybowania mojego kanału. Widzimy się za tydzień. Pa, do zobaczenia.